W takim razie udawaj dalej. Poczuję się lepiej, jeśli z tym skończę. Umieram ze złości. Idą na kolację we no, czwórkę. Miguel z dziewczyną i Tata z tą prawniczką. Wiem, jak się czujesz, ale to nie wina Miguela. Właśnie, że tak. Powiedział: Nie mam czasu na rozmowę. Zajmował się dziewczyną. Jest z nią teraz. Skąd wiesz? Przed chwilą na niego wpadła. Powiedział, że musi po kogoś iść. Pewnie spotkają się tam, gdzie ostatnio. dokąd idziesz? Mam przeczucie, że Miguelowi nie pozwolą pójść na kolację z moim tatą. Możemy porozmawiać? Co tu robisz o tej porze? Chciałam z kimś pogadać. Świataj. Mów, co ci leży na sercu. Choćbym miała zdradzić kogoś, kogo bardzo lubię, wiem, kogo masz na myśli. Kogo? Twoją przyjaciółkę, Vico? Chodzi o to, i anonim. Nie rozumiem. To o czym chciałaś rozmawiać? Kojarzysz Julietę Braniw z 5 roku? Tak. Bardzo ją lubię. Zawsze ją podziwiałam. Martwię się, że tak nagle się zmieniła. To mnie przygnębia. Co zrobiła? Nie wiem, czy mogę powiedzieć. Z grupy wyrzucili już dwie osoby. Nie chcę, żeby była trzecia. A muszę pomóc. Jeśli nic nie powiem, nie pomogę jej. Mów, o co chodzi. Zaufaj mi. Ja Esteban nie może ci tego robić. A kto mnie obroni? My. Sprawimy, no że go wyrzucą. Niech tak zostanie. Co ci jest? Zachowujesz się jak Lupita. Boisz się? Może. Nie poznaję ci. Ty taka nie jesteś. Nie pozwolę, żeby jakiś facet niszczył ci życie.

w takim razie obroń się sama. Ale my tego tak nie zostawimy. Pogrążemy go. Obiecuję. W końcu. To tak długo. Jak poszło z Antoniem? Podpisał? Tak. Zależało Ci na tym. Tak i nie. Niech to tak i nie. Z jednej strony. Mów. Z jednej strony. Cieszę się, że podpisał. Ale z drugiej zrozumiałam, że jest gotów zabrać mało. Sądziłam, że zrezygnuję, a tu nic. Zrozum, Roberta wyjedzie z ojcem. Nic nie poradzisz. Coś trzeba zrobić. Co? Daj telefon. Chcę zadzwonić.

Kiedy chcesz pójść na kolację z tatą i Marcelinem? Kocham cię. Dzięki. Czuję, jakby mi zdjęli ciężar z pleców. Dzwoni Peter. Twój tata zerwał z panią Walerią. Nie spodobało jej się, że pan koluci wychodzi z panią Alicją. Na pewno? Absolutnie. To najlepsza nowina, jaką dostałam w życiu. Proszę cię o dyskrecję. Nic ci nie mówiłem, jasne? Bez obaw. Będę milczeć jak grób. Właśnie zarobiłeś na swoje wynagrodzenie. Jesteś moim najlepszym przyjacielem. Kocham cię. Tata rzucił walerię. To najlepsze, co cię spotkało w życiu. Przed chwilą wszystko wydawało się okropne. A teraz to mój najszczęśliwszy dzień. Czekaj. Si, si hay algo más importante. Za chwilę stanie się coś ważniejszego. Czemu zawsze zamieniasz mnie na przyjaciółki? Wiem, do czego zmierzasz. Między mną a Miją nic nie ma. Nie chodzi tylko o Miję, ale o Miko i inne. Nie, bądź zaborcza. To moje koleżanki. jesteś dla mnie najważniejszy. Chcę wiedzieć, na którym miejscu ja się znajduję. Na pierwszym. Na pewno. Ciekawe, jak zareaguje na to pan Pasqual. Powiedzieć mu dzisiaj czy jutro? Jak uważacie? Diego jest królem. Chociaż nie było tak dobrze. Było, wygraliśmy. Diego. co tu robicie? Przywieźliśmy prezent dla Twojej dziewczyny.